Słynne premiera Morawieckiego siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych. Tylko ani grosza jeszcze z tych pieniędzy nie ma.
Związanego, skrępowanego pana Mariusza Kamińskiego. Wpychano mu tę sondę przez nos.
Część prawników jest sprzedajna, łącznie z niektórymi profesorami prawa.
Politycy to jednak mają ciężko. Szczególnie w takich wywiadach jak ten, kiedy są otoczeni samymi wrogimi twarzami, gdzie każda jedna jest gotowa, by z miejsca zarzucić coś twojej partii. W wywiadzie na antenie Radia Express dochodziło do sporów, niezgodności, powielania tej samej śpiewki, no i oczywiście kontrowersyjnych wypowiedzi. Posłuchamy, jak profesor dyskutuje na tematy modne z politykami, jak sprawa Kamińskiego czy dualizmu prawnego i zobaczmy, co mają w tych sprawach do powiedzenia. Przy okazji wpadnijcie zobaczyć jeden z naszych ostatnich filmików, w którym mówimy o tym, dlaczego Polacy nie lubią Ukraińców. Link do niego macie w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie mogli być na bieżąco z naszymi materiałami. I jak? Gotowi? No to lecimy. Na początku wprowadzany jest popularny temat Kamińskiego i Wąsika. Reporter pyta profesora, czy widzi taki scenariusz bądź możliwość, by panowie zasiedli jeszcze w Sejmie. Profesor Andrzej Zybertowicz przez jakiś czas opowiada o dualizmie prawnym w kraju. Następnie wypowiada się na temat tego, jak jego zdaniem wygląda sytuacja prawna ułaskawionych polityków i konstytucyjności tej decyzji.
Część prawników jest sprzedajna, łącznie z niektórymi profesorami prawa. I jak chcemy ustalić, kiedy interpretacja prawnicza jest uczciwa, to musimy szukać interpretacji nierobionych na czyjeś zamówienie polityczne, tylko interpretacji pisanych na potrzeby podręczników czy sytuacji nieuwikłanych. Otóż w momencie, gdy w roku dwa tysiące piętnastym prezydent Andrzej Duda na podstawie zapisu Konstytucji, artykułu sto trzydzieści jeden, dokona ułaskawienia przed wy-, wy-, zapadnięciem prawomocnego wyroku, ułaskawienia panów Kamińskiego i Wąsika, to powoływał się wtedy, kancelaria prezydenta wskazała na istniejące już wcześniej nienapisane pod dyktando polityczne wykładnie, które mówią, że prezydenckie prawo łaski może być zastosowane na każdym etapie procedowania.
Jest to dość ciekawe, co? Raczej sprzeczne z popularnym nurtem mówiącym o tym, że ułaskawienie było bezprawne, co tak mocno dzieli dzisiaj specjalistów i prawników. No właśnie, chyba raczej jasnym jest, że spór ten jest raczej zwyczajnie polityczny. W końcu, jakby wszystko było tutaj przeprowadzane równolegle z obowiązującymi procedurami, nie prowadziłoby do takiego podzielenia w kraju. No i właśnie, wskazuje to na fakt, jak ogromne rozdzielenie społeczeństwa panuje w kraju. Skoro wierzymy tylko temu, na kogo oddaliśmy swój głos w wyborach, kto w rzeczywistości w tym przypadku powinien być egzekutorem prawa? Chyba nie Duda czy Tusk.
I jeśli teraz ekipa rządząca, która ma prawo zmieniać instytucje, wprowadzać swoich ludzi na różne miejsca, ma pełne prawo, wygrała wybory, Zgodnie z prawem jest upełnomocnienie do działania, ale do działania zgodnego z prawem. Może to robić. Jeśli, jeśli Donald Tusk będzie w stanie udowodnić jakieś przestępstwa w, w ramach uczciwego działania, nie w ramach dualizmu prawnego, jakieś przestępstwa zarzucane tym ministrom, to powinni ponieść konsekwencje. Ale nie jest tak, że premier wydaje wyrok. Chyba że już wchodzimy w taką fazę systemu politycznego, że premier jest od wydania wyroków.
Miejmy nadzieję, że w taki system jeszcze nie wchodzimy. Chociaż już chyba trochę za późno na nadzieję. Sugeruję w tym momencie, że skoro Kamiński i Wąsik są dziś posłami, to czemu nie pojawiają się na obradach Sejmu? Na to pytanie odpowiada Anna Milczanowska z Prawa i Sprawiedliwości. Tutaj relacja posłanki przypomina w większej mierze raczej zeznanie z ostatniego miesiąca niż konkretną odpowiedź na pytanie. Nie dowiadujemy się, jaki był powód nieprzybycia polityków na obrady. Przynajmniej nie bezpośrednio dowiadujemy się natomiast, jak straszny, drastyczny i absolutnie przerażający obraz tortur zaserwowano Kamińskiemu w więzieniu, w wyniku głodówki, którą sam wdrożył w życie.
Sędzia z Radomia, żeby za wszelką cenę sondą próbować nakarmić związanego, skrępowanego pana Mariusza Kamińskiego. Wpychano mu tę sondę przez nos i potem teraz w przestrzeni publicznej, no jak to, no tysiące ludzi jest tak karmionych. No ale nie pod przymusem. Pan minister Mariusz Kamiński przecież ogłosił głodówkę i jego stan zdrowia był pod kontrolą, a tutaj nagle znalazł się jakiś, nie wiem, aparatczyk, który nie wiem, komu chciał zabłysnąć.
Jeżeli dobrze pamiętam, to zanim pojawiła się afera z sondą w nosie, politycy Prawa i Sprawiedliwości głośno mówili o tym, w jak tragicznym stanie znajduje się Kamiński w wyniku głodówki, podczas gdy jest cukrzykiem. Tak więc jak to w końcu jest? Był pod ciągłą obserwacją czy nie? Na dodatek więzień nie może sobie od tak zażyczyć głodówki. Zgodnie z artykułem sto szesnaście a ustawy piątej Kodeksu Karnego Wykonawczego, skazanemu nie wolno odmawiać przyjmowania posiłków dostarczanych przez administrację zakładu karnego w celu wymuszenia określonej decyzji lub postępowania. Chyba was to nie dziwi, prawda? Politycy PiS, zamiast powoływać się na niezgodności prawne, powołują się na ogromną, wręcz nadzwyczajną i nieludzką niesprawiedliwość, która rzekomo dotknęła ich polityków. Pani Milczanowska mówi następnie, że mandaty poselskie politykom jeszcze nie wygasły, na co redaktor zadaje proste pytanie.
Mandaty poselskie są posłami.
Jeśli rozumiem, jak dojdą, jak dojdą do siebie, to pojawią się w Sejmie, tak?
Panie w, w, redaktorze, no może pan tutaj tak w taki cyniczny
Nie, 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 jakbym, nie, nie, nie.
Wyobrażacie sobie to? Wyobrażacie sobie, że idziecie na wywiad i reporter zadaje wam pytania, a to wścibski łajdak. Pani zgadza się również, o ironio, z tym, co mówił jej poprzednik, doradca prezydenta. Z kim innym miałaby się zgodzić? Chyba nie z przedstawicielem koalicji.
W zasadzie to chyba godnym pochwały, bo niestety wcale nieoczywistym jest fakt, że mimo tego, że na sali siedzi grupa polityków reprezentujących różne ugrupowania, nikt sobie nie przerywał. Pozory kultury zostały zachowane. Sprawdźmy więc, co u największego wroga Prawa i Sprawiedliwości. Do dyskusji dołącza koalicja. Paweł Bliźniuk odnosi się do słów profesora w sposób krytyczny. Ano tak, zapomniałam wspomnieć o tych pozorach kultury. Gdy tylko Bliźniuk zabrał się za słowa poprzednika poprzedniczki, pan Zybertowicz się ciutkę odpalił. Ale raczej pominiemy ten mały akt i przejdziemy do meritum.
Nie pojawili w Sejmie, bo już nie są posłami. Ta sprawa jest oczywista. Z chwilą wydania prawomocnego wyroku przez Sąd Okręgowy w Warszawie wygasły ich mandaty i tutaj wprost stosuje się artykuł dziewięćdziesiąty dziewiąty ustęp trzeci Konstytucji. Ja przypomnę, że ten przepis nie pojawił się w dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy uchwalano konstytucję, konstytucję, tylko była to nowelizacja konstytucji, zresztą podpisana przez świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Następnie odnosi się do wyroku sądu. Przynajmniej wiecie, jednego z nich, bo tych wyroków było więcej i nie było ze sobą nader zgodne. Co gorsza, oba są wiążące, jako iż są wyrokami sądu. Wspomina też o kilku istotnych sprawach, które są ostatnio głośne i nośne, czyli Pegasusa i względnie nowej afery wiedeńskiej. Dla świadomości afera ta dotyczy najsłynniejszych w Polsce więźniów politycznych, którzy byli kierownikami Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Sprawa została nagłośniona po ujawnieniu przez byłego agenta C B A, Tomka Kaczmarka, informacji o możliwym sprzeniewierzeniu publicznych pieniędzy przez kierownictwo tej służby. Czyli kolejna karta przetargowa do szantażowania PiSu. Następnie na scenie pojawia się Jan Strzeżek, przedstawiciel Trzeciej Drogi i Młodej Polski. Podaje on przykład optymalnego rozwiązania dla polityków.
Są byłymi posłami i mieli prawo w czwartek zresztą, tak jak każdy inny były poseł, wyrabiając sobie kartę byłego posła, wejść do Sejmu, o ile prezydium Sejmu by na to wyraziło zgodę, i będą mogli tak robić przez kolejne tyle lat, ile tylko mają ochotę, bo każdy były parlamentarzysta ma taką możliwość. Dostaje taką przepustkę z napisem karta byłego posła i na podstawie tego może poruszać się po budynkach przy ulicy Wiejskiej.
Być może jest to jakieś rozwiązanie, tylko wówczas przyznaliby, że postępują zgodnie z sugestiami opozycji, co nie wygląda tak dobrze w mediach i na zdjęciach. Są natomiast sugestie, że nazwiska polityków pojawią się na liście do Parlamentu Europejskiego. Polityk nawet wdrożył próbę przeprowadzenia zakładu. No ale w hazard nikt się z nim bawić nie będzie.
Pewniej w ramach e, nagrody albo w ramach takiego podziękowania za pomoc w budowaniu narracji Jarosławowi Kaczyńskiemu zostaną wystawieni na listach do Parlamentu Europejskiego wiosną tego roku. Myślę, że nawet tutaj możemy taki zakład zrobić, jeżeli nikt, albo pan, pan profesor Zybertowicz, albo pani poseł z PiSu nie chcą tego zakładu przyjąć, to możemy na potrzeby chwili z widzami się umówić, bo jestem przekonany, że tak najpewniej się Tak najpewniej się, tak najpewniej się stanie.
My jesteśmy hazardzistami.
Musimy sobie zdać sprawę z tego, że za tę pracę, jaką wykonali, pewnie będą musieli taką nagrodę dostać.
Prosto i na temat. Hazard jest zły.
Wiecie, co też jest złe? Dostosowywanie instytutów państwowych, względnie niezależnych pod potrzeby swojej partii. Kto się tego dopuścił? Wszyscy tam zasiadający. Także dla odmiany zobaczmy, jak się czuje w tej sytuacji reprezentacja najmniej popieranego obecnie ugrupowania w Sejmie, a przynajmniej według licznych sondaży. Na ich usprawiedliwienie dodam, że i tak zyskali trochę wyborców w ostatnim czasie. Spadli jednak pod Konfederację, co jest raczej złą dla nich wiadomością. Są więc jednym z najmniej wpływowych ugrupowań w Izbie. W programie Super Expressu jako ich przedstawiciel pojawił się Bogusław Liberadzki. Mówi o tym, że powinniśmy trochę poprawić relacje z Unią, by móc czerpać jeszcze jakieś korzyści z tej współpracy.
Korzystania z pieniędzy. Słynne premiera Morawieckiego siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych. Tylko ani grosza jeszcze z tych pieniędzy nie ma. I tu jest problem. A my ich tych pieniędzy bardzo potrzebujemy, bo przecież tegoroczny deficyt jest na poziomie prawie dwieście miliardów złotych, a być może potrzeby pożyczkowe będą wynosić czterysta czterdzieści. Więc w takim stanie gospodarka czy budżet została odziedziczona.
Kto mu powie, że więcej mamy wydatków i obowiązkowych wpłat do Unii niż rzeczywiście przyniesie nam korzyści to całe K P O? Następnie wzywa do tego, by prezydent stanął na czele zatrzymania podziału w państwie. Raczej naiwna opinia. Powiedział również, żebyśmy zajęli się innymi najważniejszymi sprawami i wymienił z trzy podobne, wszystkie związane z Ukrainą. Jeżeli chodzi o przyziemność, to o ile z lewicą w tym kontekście może być ciężko, o tyle przynajmniej twardo stąpająca po ziemi Konfederacja nie powinna nas zawieść. Wiadomo, z wyjątkami. Na scenie pojawia się więc Witold Tumanowicz.
Wolną od podatku. Rolnicy protestują, w całej Europie protestują, w Polsce także. Jest zalew taniej, niskiej jakości żywności z Ukrainy. Jest problem transportowców, którzy zeszli z granicy, licząc na to, że nowy rząd załatwi ich problemy. Jest naprawdę dużo poważnych rzeczy, a nie to, żeby zajmować się tym, czy dwóch posłów jest posłami, czy nimi nie jest. Naprawdę, w zeszłej kadencji Sejmu e, rządząca e, centroprawica e, odwoływała z posiedzeń Sejmu bardzo często Grzegorza Brauna i nie widziałem jakichś e, gestów lojalności tutaj wobec tego, że mamy niepełny skład i ustawy są e, podpisywane czy głosowane w niepełnym składzie.
Ano tak, bez argumentu pod tytułem Grzegorz Braun nie mogło się obejść. Później doszło do małej wymiany zdań. Źle i tak nie było, serio. Każdy mniej więcej powiedział, co tam chciał jeszcze dodać. Większość była jednak powielana.
Świadczenia usług. I to, o czym mówił prezydent Kwaśniewski, podejrzewam, że jest tej drugiej kategorii, bo prezydent nie powiedział, za ile wziął zlecenie i czy brał jeszcze od kogoś innego zlecenie.
Ale to nie, to nie, sprzedajność przecież nie musi być liczona w mamonie, tylko w przychylności środowiska, w nominacjach na stanowiska, w, w dostępu do grantów czy innych rzeczy. Nie, nie obrażajmy się na coś, co dla każdego obserwatora sceny politycznej w każdej demokracji jest oczywiste. Prawnicy wszędzie...
Andrzeju, ja, ja chcę doprecyzować, nie obrażać się, tylko doprecyzować. Definicje są bardzo ważne, prawda?
Okej.
Czyli ewentualnie gotowy do świadczenia usług, a Czy to było sprzedaż, sprzedaż kupno, czy uprzejmości?
No dobrze. Je,
Już, jeżeli można.
Tak, jeszcze bo pani poseł się...
gotowy do wyświadczenia uprzejmości politycznej, nie, która nie musi być zgodna z dobrymi zasadami interpretacji prawniczej.
Pani się... Pan się tu zrobił taki mocno profesorski spór, pa, pani poseł.
Ale, ale
Ale, ale jaki
Ale to, ale te
dobrze, dobrze, dobrze,
elegancki,
sprawy
I bardzo, tak, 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 tak.
proszę zauważyć.
doty, to są ważne dla demokracji sprawy.
dobrze, bardzo, bardzo dobrze, że panowie to po, o tym mówią, że i pan profesor Zybertowicz, i pan profesor Liberadzki.
Tak.
Dobrze, że pan o tym wspomniał, panie Liberadzki, bo wielu internautów sugeruje tutaj, że nie tylko prawnicy bywają dzisiaj sprzedajni, ale profesorowie również. Oczywiście nasza opinia w tej sytuacji może zależeć chociażby od tego, któremu politykowi wierzymy, bo na praworządność już tutaj chyba nie ma miejsca.
Tak, jeszcze bo pani poseł
Jeżeli można.
Gotowy do wyświadczenia uprzejmości politycznej, nie, która nie musi być zgodna z dobrymi zasadami interpretacji prawniczej.
się... Pani się... Pan się tu zrobił taki mocno profesorski spór, pa, pani poseł.
Ale, ale
Ale, ale jaki
Ale to, ale te
dobrze, dobrze, dobrze.
elegancki, proszę.
I bardzo, tak.
sprawy do